A, mama, po, po co miałem sen? Zabierz to zdjęcie. Co sen? Sen miałeś tak. Matko, wywaliłeś się. Nogę cię boli. No może boli. Co to za głupie zdjęcie? Ej, nie mów tak. Sorry. Zdjęcie. Tabu jest... A! Chodź tu! A! Zniszczyłeś mój PlayStation! Jak tyś mógł? Ty głupi stary dziadzie! Au! Przestań! A. O, o, zabiłam kogoś. Ach, ile pos... O nie! Co ci się stało? Kto ci to zrobił? Lecimy do szpitala. Ach, musimy go uratować. Eee, nie patrzcie tego. Ck, zastrzyk. C, ach, już. Dzięki, mamo. Nie ma za co, a ponieważ to zdjęcie jest st, st, e, do czego, e, do niczego nie wiem, do czego to. E, mam coś do powiedzenia, mamo. Tak, nie co? Muszę iść powiedzieć Lucy. Chodź tu, Liberty. Ty, co chcesz, ja mam coś do powiedzenia. Ja, e, widzowie nie, nie widzieć tego. Ty kurwo świnio spierdzielona śmierdzielu jedny kurwo mać. Czy co tyś do mnie powiedział, ty świnio głupi jedny? Ci kopnę w tyłek, o mój, o mój Boże, się, co tu się dzieje? Nic, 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 nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Proszę dziecka, dziecka, zabijaj, zabijaj tego. Po co? Zabieraj tego. Dobra. Idźcie to. Matko, prawie by usłyszano nasze brzydkie słowa. Może pójdziemy do parku? Tak. Chcę do parku. To idziemy. Co ten tutaj powie? A! Dobra. Ja idź. Więc. Dobrze, Dobra, raz. Okej. Okay. Nie, nie w tą stronę, aby poszliśmy. Ach, tu jest. Co? Tu dla oj, to jest puścić. Czy ktoś. Bo chyba co nie Z tam. A, to jest cztery, A. O, super, mamy super, mam kogoś. Pomocy. Pomocy, A. Zamknięte. Rabul, nie jesteś. O nie, to jest zamknięte. Kurde. To gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Gdzie mam <laughs> iść? Rabul zniknął. Widzowie, nie mogę. Mamo, chodź tu. Co się stało? Bo nie wiem, gdzie jest Rabul. Tam to jest zamknięte. Pokaż mi. No jednak jest zamknięte. Jak mam się? Musimy skryć. Ktoś zamknął to, to, to. Jak mam się tam wlecieć? Nie wiem. Masz rację, nie możemy znaleźć Rabula. Bo nie wiemy gdzie. Czy ktoś potrzebuje pomocy w rozwaleniu tego? Tak. Czy zobaczymy, czy tu jest. Nie, nie ma tu rabla. Kurde. Gdzie on zniknął? Pomocy, pomocy, potrzebuję was. Rabul, jesteś! Szukaliśmy cię. Gdzie tyś był? A! Rabul, dlaczego tyś uciekł? Zamykam to. O nie, zamknął to kolejny raz. Rabul, musimy go uratować. Ale jak? To jest ostatni part. Jeśli chcecie part cztery, musicie zasubskrybować i dać lajka w górę. Ale musimy najpierw uratować. Tak, w następnym parcie będzie uratowany. Piona.